Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Bardzo dziękuję za kolejne już zaszczytne dla mnie zaproszenie, by w tym gronie z okazji ważnych książek, które publikuje Biały Kruk, wystąpić. Spotykamy się w momencie, który właściwie jak każdy z poprzednich, kiedy spotykaliśmy się, wydaje się szczególny. Teraz te doświadczenia, które skupiły nas wokół wydawnictwa Biały Kruk, a raczej wokół tematów, które ono podejmuje, w jakiejś mierze wydają się intensyfikować jeszcze. Pytanie o to, po co Polska, jaki jest, na ile głęboki jej związek z krzyżem i co znaczy krzyż i Polska w Europie. Dziś jest jeszcze mocniej może odczuwalne niż nawet w czasie poprzednich naszych spotkań, trwających przecież tutaj już chyba ponad dziesięć lat. Naturalnie pojęcie Europy nie jest w naszej historii pojęciem nowym. Polska weszła do Europy i o tym Jan Paweł drugi przypominał tylokrotnie, nie w latach dziewięćdziesiątych czy na progu dwudziestego pierwszego wieku, ale patrząc z dzisiejszej perspektywy, równo tysiąc pięćdziesiąt siedem lat temu, w kwietniu roku dziewięćset sześćdziesiątego szóstego. To było wejście do Europy, której symbolem był Rzym, był papieski Rzym, była wspólnota języka łacińskiego i kultury antyku, jaką chrześcijaństwo, czy na której chrześcijaństwo zaszczepiło swoją dobrą nowinę i uczyniło tę szczególną oazę cywilizacji europejskiej miejscem najważniejszym na kuli ziemskiej, na pewno dla nas najważniejszym miejscem, gdzie rozwinęła się cywilizacja wolności zanurzonej w chrześcijaństwie. Ten rozwój Polski w Europie, w Europie łacińskiej, chrześcijańskiej, ugruntowanej swoimi korzeniami w tradycji grecko-rzymskiej, wiadomo, miał przebieg burzliwy. Nie ma tutaj miejsca ani czasu, by go omawiać, ale warto pamiętać, że kolejne pokolenia Polaków walczyły, kiedy byt nasz w Europie, niepodległy byt w Europie był zagrożony, żebyśmy na równych prawach do Europy wrócili i mogli o jej sprawach, o własnych sprawach i o wspólnych sprawach naszego kontynentu decydować. Ale wiemy, że przemoc totalitarnych ustrojów, które także z Europy się wywodzą, zarówno ten na zachód od nas ukształtowany w Niemczech, jak i ten na wschód uformowany w Rosji, ale przecież wyrosły z ideologii komunistycznej, z ideologii Karola Marksa, ustrój totalitarny pozbawiły nas niepodległości, wydawało się, że pozbawiły nas nadziei. Wtedy ten głos nadziei płynący z zewnątrz do nas, jedną z ważnych postaci, w każdym razie dla mojego pokolenia ważnych, miał miano wolnej Europy. Tak, od trzeciego maja pięćdziesiątego drugiego roku nadająca rozgłośnia Polska Radia Wolna Europa była symbolem tego, czego chcieliśmy od Europy, kiedy nas wolności pozbawiono. Nadziei, że jest wolny świat zakorzeniony właśnie w tej tradycji, z której my nie zrezygnowaliśmy. I walka o powrót do tej wolnej Europy, naturalnie już nie rozumianej tylko jako rozgłośnia radiowa, tylko jako wspólnota dziejowa, której jesteśmy współpodmiotami, No oczywiście odbywała się pod przemożnym wpływem duchowego impulsu, jaki dawała nam, naszej wspólnocie narodowej i całej Europie nauka Kościoła, przede wszystkim nauka w Polsce prymasa Wyszyńskiego, a później papieża Jana Pawła drugiego. I to właśnie od homilii, jaką wygłosił Jan Paweł drugi, już przyjeżdżając do Polski wolnej w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, w czerwcu, chciałem zacząć bardzo krótki przegląd kilku wypowiedzi ludzi, których głosu warto słuchać. Ludzi, którzy w ciągu tych ostatnich trzydziestu już ponad dwóch lat, odkąd Polska mieni się wolną, ten głos zabierali, ażeby przypomnieć nam, po co jest Polska w Europie, czym powinna być Europa. Być może jednym z najważniejszych w całej tej historii naszej refleksji nad Europą ostatnich trzydziestu kilku lat głosem, najważniejszą wypowiedzią, czasem zapomnianą, była homilia Jana Pawła drugiego wygłoszona na mszy beatyfika-, beatyfikacyjnej ojca Rafała Chylińskiego w Warszawie w czerwcu roku dziewięćdziesiątego pierwszego. Przypomnijmy, że to jest pielgrzymka do wolnej już Polski, kiedy po raz pierwszy papieża Jana Pawła drugiego spotyka wycie, wycie wrogości tych samych środowisk, które dzisiaj szkalują go, być może pokolenia się zmieniają, ale środowiska są te same. Przypomnę, że wtedy Redaktor ówczesnego, no przecież tak ważnego dla naszej formacji miesięcznika katolickiego Znak, z którym przez lata związany był Karol Wojtyła, pisując do niego pod pseudonimem swoje poezje między innymi. Ówczesny w dziewięćdziesiątym pierwszym roku redaktor naczelny Znaku, nazywał się Jarosław Gowin, powiedział, że papież już nie rozumie ojczyzny, papież już nie rozumie Polski, do której przyjechał. Oczywiście dużo mocniejsze, dużo bardziej brutalne głosy dochodzące ze środowiska Gazety Wyborczej mówiły, że papież właściwie niepotrzebnie tu przyjechał, że to już nie jest jego Polska, że ta Polska chce być w Europie, która nie ma nic wspólnego z przeszłością, którą reprezentuje człowiek w białej sutannie. I w takim kontekście Jan Paweł drugi wypowiedział słowa, które pozwolę sobie przeczytać. To oczywiście bardzo krótki fragment homilii z dziewiątego czerwca dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Gdy pierwszy raz nawiedzałem Warszawę w siedemdziesiątym dziewiątym roku na Placu Zwycięstwa, wypowiedziałem to wezwanie. Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Tej ziemi, tej ziemi polskiej w środku Europy, naznaczonej tradycją swojej własnej europejskości. Zwróćmy uwagę na to sformułowanie. Mamy naszą własność, własną europejskość. Nikt nam jej nie zabierze i nikt nie może jej zamienić. Trzeba pamiętać, że zarzewie wolności przyniósł Europie święty Paweł, ten, który głosił wyzwolenie przez Chrystusa. Jeżeli Chrystus was wyzwoli, będziecie wolni. Wolność, do której wyzwala nas Chrystus, to jest orędzie dobrej nowiny i orędzie Chrystusowej wolności, które kształtuje dzieje Europy przez dwa tysiące lat. Wolność, do której wyzwala nas Chrystus, została nam dana, przeniesiona, ofiarowana nie po to, abyśmy ją zmarnowali, tylko abyśmy nią żyli i innym nieśli. Trzeba zaczynać od tej prawdy o Europie. Równocześnie zdając sobie sprawę, że z biegiem czasu, zwłaszcza w tak zwanych czasach nowożytnych, Chrystus jako sprawca ducha europejskiego, jako sprawca tej wolności, która w nim ma swój zbawczy korzeń, został wzięty w nawias. I zaczęła się tworzyć inna mentalność europejska, mentalność, którą krótko można wyrazić w takim zdaniu. Myślmy tak, żyjmy tak, jakby Bóg nie istniał. To jest też część ducha europejskiego, część europejskiej nowożytnej tradycji. My bardzo głęboko musimy się zastanowić nad wielorakim znaczeniem europejskości. Sobór Watykański zdawał sobie sprawę z tego innego ducha Europy, nie tylko Europy, ale ten duch tu ma swoją kolebkę, tu na naszym kontynencie. Ma także swoje szczyty tragiczne, które pamiętamy, bo należą do naszego stulecia. Myśmy sami to odczuli w swoich dziejach dwudziestowiecznych.
Dlatego sformułował Sobór to zdumiewające zdanie. Chrystus objawia człowiekowi w pełni człowieka. A więc jeżeli chcemy stanąć na płaszczyźnie humanizmu, na przykład europejskiego, zachodniego czy wschodniego, jakiegokolwiek, pamiętajmy, że ten humanizm ma w Chrystusie swoje najpełniejsze objawienie. Raz jeszcze to powtarzam, bo zbyt się szafuje z wewnątrz i z zewnątrz tym argumentem upokarzającym, że mamy dopiero wchodzić do Europy. Te słowa zapamiętajmy. Kiedy wciąż przypominano nam w ostatnich trzydziestu latach, że na klęczkach, na kolanach mamy aspirować do tego klubu uprzywilejowanych, w którym po spełnieniu dopiero wszystkich warunków, które podyktują nam starsi, mądrzejsi i bogatsi od nas, zostaniemy ewentualnie wpuszczeni pod wieloma warunkami, które nadal będą dyktowane z zewnątrz przez tych, którzy uważają się za wyłącznych właścicieli Europy. To im odpowiadał Jan Paweł drugi, przypominając w dziewięćdziesiątym pierwszym roku w czerwcu, czym jest Europa. Kończył ten fragment słowami. Chrystus objawił człowiekowi człowieka, objawiając mu Boga, objawiając mu Ojca, bo nie można powiedzieć pełni prawdy o człowieku, nie pamiętając, że jest on boskiego pochodzenia, że jest obrazem i podobieństwem Boga samego, że jest przez Boga stworzony, odkupiony, że jest stale nawiedzany przez Ducha Prawdy. To jest prawda o człowieku, to jest prawda o człowieku europejskim. I my, Polacy, tej prawdy o człowieku nie możemy zdradzić. Koniec cytatu. Sądzę, że ważne jest to sformułowanie, dlatego że przypomina nam o pewnym obowiązku wobec Europy. Nawiedza nas bowiem pokusa, o której za chwilę powiem jeszcze, odwołując się do innego rozmówcy, pokusa odwrócenia się od Europy. Papież mówi od początku swojego pontyfikatu, że nasze miejsce jest w Europie, że mamy obowiązek przypominać Europie, czym ona jest, czym być powinna. piętnaście lat później, po tej homilii Jana Pawła drugiego, już rok po jego śmierci, miałem okazję rozmawiać z prezydentem urzędującym wtedy w Pałacu Prezydenckim Lechem Kaczyńskim. dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące szesnastego roku, obserwując to, co dzisiaj obserwujemy. To zdumiewające, jakbyście chcieli się Państwo przekonać, jak bardzo to, co dzisiaj przeżywamy, jest powtórką, być może nieco tylko zintensyfikowaną z tego, co było lat temu dwanaście, trzynaście. Można sięgnąć choćby do książki Białego Kruka Filary Niepodległości, tom drugi, gdzie te rozmowy Moje z Lechem Kaczyńskim, trzy są opublikowane. Akurat teraz odświeżyłem je sobie i uświadomiłem sobie, że to wszystko, co teraz przeżywamy, te brutalne naciski propagandowe, nie mające nic wspólnego z rzeczywistością polską, a upokarzające Polskę jako kraj, który odstaje od standardów europejskich, który dopiero musi się ich uczyć i który powinien wszystko zmienić w sobie, żeby dopiero uzyskać jakąś jałmużnę z Europy. To wszystko było wtedy. Odpowiadając zatem na, na tego rodzaju spostrzeżenie, którym pozwoliłem sobie podzielić się z prezydentem Kaczyńskim, ten stwierdził: strategicznym celem naszej polityki w tej właśnie sytuacji, nawet jeśli miałoby nas to kosztować przejściową izolację, jest niedopuszczenie do przyjęcia traktatu europejskiego w obecnym lub podobnym do obecnego kształcie. W obecnym kształcie traktat ten, nazywany konstytucją, raczej nie przejdzie, ale nawet w podobnej postaci będzie dla Polski i zresztą dla wielu innych krajów europejskich nader ryzykowny. Bo to jest osiemdziesiąt procent federacji, bardzo dziwnej przy tym. To jest ze względu na przyjęte w niej mechanizmy konstytucja najsilniejszych narodów. Polska nie jest narodem słabym, ale jednak nie należałaby w takim układzie do owej bardzo wąskiej grupy decydującej w Europie. W realnym układzie przy szybko rosnącej roli, którą pani Merkel niezwykle wzmocniła, w naszej części Europy oznaczałoby to, że będziemy mieć stolicę w Berlinie. Poważnie mówiąc, trwa rzeczywisty spór o kształt Europy. Moja koncepcja, to są słowa Lecha Kaczyńskiego, moja koncepcja Europy to związek państw, silny, gotów do poszerzania o kraje o odmienności cywilizacyjnej większej niż między Francją a Polską, pozostające jednak w ramach pewnej historyczno-kulturowej wspólnoty, na przykład o Gruzję. Żeby Europa pozostała silną, musi ograniczyć szaleństwa, które się w niej plenią, a które prowadzą do wymierania Europejczyków, do ostatecznego osłabiania jej cywilizacyjnej odrębności, jej specyfiki kulturowo-historycznej i gotowości do jej obrony, obrony wspólnych interesów europejskich na forum globalnym. Żeby radzić sobie z narastającymi od początku tego wieku wyzwaniami, zagrożeniem gorącą konfrontacją z wojującym islamem, z terroryzmem, ale także zimną, a nie mniej istotną w dalekosiężnych skutkach rywalizacją z Chinami czy Indiami, Europa musi znów wzmocnić siłę tworzących ją państw. Nie może ich zlikwidować czy zastępować tworami o strukturze sieciowej. Silne państwa, takie właśnie jak Chiny czy Indie, będą coraz silniejsze i wcale nie będą chciały naśladować współczesnej konstrukcji europejskiej kwestionującej siłę państw. Jeżeli nie chcemy podzielić losu Rzymu z piątego wieku, musimy państwa europejskie wzmacniać, a nie osłabiać. Państwo polskie powinno być ważnym elementem tej europejskiej wspólnoty. Wspólnoty, która się odradza, a nie zmierza do samozagłady.
To był dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące szóstego roku. Kolejna, ostatnia właściwie rozmowa, do której chciałem nawiązać, miała miejsce już sześć lat później. Prezydent Kaczyński nie żył. Został wystawiony, użyję celowo tego brutalnego określenia, na łaskę i niełaskę Władimira Putina przez polskiego premiera, który zdecydował się na rozdzielenie wizyt w momencie szczególnie ważnej dla naszej wspólnoty rocznicy katyńskiej zbrodni. I rząd, który wtedy objął pełnię władzy po śmierci prezydenta Kaczyńskiego, realizował politykę dokładnie odwrotną od tej, o której mówił prezydent Kaczyński. Politykę rezygnacji z podmiotowości, rezygnacji z polskiego miejsca w Europie jako miejsca godnego i suwerennego, miejsca, w którym jesteśmy gotowi zabierać głos, mówiąc swoim głosem, a nie powtarzając za nauczycielami ze stolicy Europy, niezależnie od tego, czy z Brukseli, czy z Berlina. I pod wrażeniem tego przygnębienia, tego poczucia jakiegoś opuszczenia, osłabienia, samotności, to był rok dwa tysiące dwunasty, kiedy rozmawiałem z jednym jeszcze autorem, może wartym tutaj przytoczenia, z Jarosławem Markiem Rymkiewiczem, wybitnym poetą, eseistą, ten w odpowiedzi na te same pytania o miejsce Polski w Europie wyraził pogląd twardy, skrajny i pesymistyczny. Warto się nim podzielić, przypomnieć go dlatego, że i dzisiaj często takie myśli przychodzą nam do głowy. Posłuchajmy zatem. Może dlatego Europa nas nienawidzi, mówił Jarosław Marek Rymkiewicz w październiku dwa tysiące dwunastego roku, bo może Polska jest gwoździem wbitym do trumny, w której zostanie pochowana ich ginąca cywilizacja. Polacy, chcąc bronić swojej cywilizacji, muszą opowiedzieć się przeciwko cywilizacji europejskiej. Cywilizacja europejska kona i nie wiadomo, czy coś ją może uratować. Ale my mamy za sobą wieki polskiej cywilizacji, która potrafiła, wedle wzorów rzymskich i greckich i chrześcijańskich, ustanowić swoją tutejszą odrębność. Jeżeli zachowamy tę odrębność, to upadek cywilizacji europejskiej nie zagrozi Polsce.
Jest prawdopodobne, że wielu Polaków nie dostrzega tego konania, o którym my tutaj mówimy. Wiedzą, bo o tym przecież czytają w gazetach i mówi się o tym w ich telewizjach, że Europa jest w stanie kryzysu i że ten kryzys nas dotyczy, ale uważają, że to jest kryzys gospodarczy, a więc taki, który co pewien czas się zdarza i z jakiegoś tajemniczego powodu musi się zdarzać, ale minie. A przecież my, to znaczy ty i ja, wiemy, że ten kryzys się nie skończy, ponieważ to nie jest kryzys bankowy czy ekonomiczny, la crise financière, lecz to jest crise cardiaque, serce Europy pęka. To jest koniec i musimy dać sobie z tym radę sami, bo Niemcy i Francuzi oraz ich Unia, do której nie wiadomo po co się pchaliśmy, oraz ich banki nic nam nie pomogą. Nie ma co liczyć na dzieci Hitlera. Będzie dobrze, jeżeli w ogóle w zamęcie, który nastąpi, nie wjadą tu ze swoimi czołgami i nie założą nowej generalnej guberni. Ale jak sobie dać radę samemu? Jak jeden naród sam bez niczyjej pomocy może się uratować? O tym powinniśmy teraz radzić wszyscy, świadomi rzeczy Polacy. Wszyscy, którzy z lękiem patrzą w mroczną przyszłość. To zaś prowadzi znów do takiego oto pytania, czy w takiej sytuacji, kiedy na europejskie potęgi, ich pomoc i wsparcie nie możemy już liczyć, a ze wschodu nie możemy oczekiwać niczego dobrego poza łaską śmierci, czy gdzieś w Europie jest jeszcze ktoś taki, z kim moglibyśmy się już teraz dogadać i sprzymierzyć? To jest pytanie o pewną szerszą wspólnotę. Czy jesteśmy sami w Europie, czy jest ktoś podobny do nas i w podobnej sytuacji? Należałoby, mając na uwadze tę sprawę przymierzy, zapytać Chorwatów, czy chcą być nadal Chorwatami, zapytać Czechów, czy chcą być naszymi braćmi, zapytać Bułgarów, czy nadal wierzą, że moskiewscy carowie będą ich chronić przed Turkami. Należałoby zapytać Węgrów, choć akurat w tym wypadku odpowiedzi można się domyślać. Może te narody na południe od Polski usadowione są w sytuacji podobnej do tej, w której my jesteśmy, może w identycznej. Może też chcą istnieć i czują zagrożenie, ponieważ zostały zdradzone przez Europę, przez jej rozpadającą się cywilizację. Czy myśl polska, kończył tę wypowiedź Jarosław Marek Rymkiewicz, mogłaby uratować, przyczynić się do uratowania konającej cywilizacji europejskiej? Czy Polska może jeszcze być wielka i straszna, jak pisał Słowacki w pieśni szóstej Beniowskiego? Czy może uderzyć duchem na wszystkie jeszcze słowiańskie plemiona? Czy może to, co kona na naszych oczach Europę, przymusić do zmartwychwstania? No i co wy na to, Polacy? Jesteście gotowi uderzyć duchem? Macie tyle siły? Czy położycie się do trumny i zdechniecie razem z całą Europą? To już jak wolicie.
Tak mówił Jarosław Marek Rymkiewicz w październiku dwa tysiące dwunastego roku, wypowiadając tym gorzkim bardzo słowem poczucie osamotnienia i zagrożenia dla dziedzictwa, którego Polska, taka jaką on między innymi reprezentował, zdradzić nie chciała. Ale w odpowiedzi na tę pokusę porzucenia Europy, szukania naszej nadziei wyłącznie własną drogą, poza Europą, niejako prowadzącą, myślę, że warto przypomnieć na koniec słowa, które skierował do nas dokładnie co do dnia osiemnaście lat temu, przepraszam, trzy, zaraz, dobrze mówię, osiemnaście lat temu Jan Paweł drugi. To był ostatni tekst podpisany przez Jana Pawła drugiego pierwszego kwietnia dwa tysiące piątego roku, na dzień przed jego odejściem. Tekst skierowany do nas. Tekst napisany na zbliżającą się rocznicę trzysta pięćdziesiątą cudownej obrony Jasnej Góry przed potopem. Papież pisał tak. Widmo całkowitej utraty suwerenności państwa niosło za sobą groźbę zniewolenia polskiego ducha. Wielu straciło wówczas nadzieję, porzucając wiarę ojców i poddając się panowaniu wroga, który jako jeden z celów stawiał sobie wykorzenienie katolicyzmu. Jasna Góra zadziwiła cały naród. Ona jedna potrafiła się obronić przed potopem. Ostatnia wyspa niepodległego bytu i niepodległego ducha. Niech ten fakt mówi również do naszego pokolenia. Niech się stanie wezwaniem do wszystkich Polaków. Niech przywołuje do strzeżenia skarbca ponadczasowych wartości, aby korzystanie z wolności było ku zbudowaniu, a nie ku upadkowi. To jest wezwanie, to jest testament Jana Pawła drugiego do nas skierowanych, byśmy korzystali z wolności ku zbudowaniu, a nie ku upadkowi. To jest wezwanie do nas, żebyśmy w tym duchu nie porzucili Europy, ale walczyli o jej istnienie, o jej odnowienie właśnie zgodnie z owym testamentem. Dziękuję Państwu bardzo.